Witamy Państwa w T K N Studio i dzisiaj gościmy Stanisława Pacochę, burmistrza miasta i gminy Gowarczów. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I witam jeszcze raz serdecznie Państwa. Szanowni Państwo, siódmego kwietnia prawdopodobnie to data, którą należy zapamiętać, bo to najprawdopodobniej data wyborów samorządowych. Tak jeszcze nieoficjalnie powiedział premier Donald Tusk, a więc skoro znamy choćby tą nieoficjalną datę wyborów, to możemy zacząć dopytywać o to, co przez ostatnią kadencję się zadziało i o to, co będzie się działo podczas samych tych wyborów i między innymi w związku z tym to dzisiejsze spotkanie z panem burmistrzem. I no właśnie, burmistrzem e, można by rzec, że Pacocha zastał Gowarczów wsią, a zostawi miastem. To jest duma?
No na pewno to jest taka historyczna chwila, przywrócenie praw miejskich dla sołectwa Gowarczów to dla nas to jest zaszczyt. Panie redaktorze, jak pan dokładnie wie, te prawa miejskie mieliśmy czterysta trzydzieści dziewięć lat. Zostały one nadane przez króla Władysława Jagiełłę. Zabrał nam je car i tak naprawdę to przywrócenie praw miejskich teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dla miasta Gowarczowa jest to historyczna chwila i zaszczyt.
To była trudna decyzja, bo wiemy, że były konsultacje. Przypomnijmy, jak wielu mieszkańców poparło to przywrócenie praw miejskich.
Oczywiście odbywały się konsultacje w całej gminie. Opierały się na tym, że mieszkańcy w tych konsultacjach podejmowali decyzje poprzez głosowanie tajne i tutaj prawie siedemdziesiąt procent mieszkańców wyraziło chęć, że Gowarczów, żeby Gowarczów miał przywrócone prawa miejskie. I ja oczywiście tutaj wykonałem wolę moich mieszkańców i przychyliłem się do tego.
Nie ma pan takiego odczucia, że gdyby nie teraz, to już może później byłoby y, trudniej o te prawa miejskie się postarać?
No na, na pewno, na pewno była to dla Gowarczowa bardzo duża szansa i tą szansę Gowarczów wykorzystał, bo w przyszłości myślę, że byłoby bardzo, bardzo trudno, żeby te prawa miejskie Gowarczów odzyskał.
Mhm. Mamy więc miasto zamiast wsi, mamy burmistrza zamiast wójta. Czy zmienia się coś jeszcze? Mieszkańcy pytają choćby o podatki.
Panie redaktorze, szanowni państwo, jesteśmy już po uchwale podatkowej i tutaj już pewnie mieszkańcy Gowarczowa i gminy wiedzą, że tutaj się nic nie zadziało. Podatki zostają na poziomie stawek zeszłorocznych, a mogę nawet tutaj powiedzieć, że jeżeli chodzi o podatki za śmieci, nawet zostały obniżone o dwa złote od osoby, ponieważ nasi mieszkańcy te odpady segregują lepiej i tutaj te oszczędności są z tego, z tego powodu spore i na tej podstawie mogliśmy obniżyć te, te podatki na śmieciach o dwa złote. Mniejsze są od osoby, jak już wcześniej powiedziałem.
Mhm, jakiś trend się odwraca, bo dotychczas tylko podwyżki ze śmieciami.
Tak, tak.
Nie tylko o waszym samorządzie mówię, a o wszystkich w gruncie rzeczy.
No właśnie, ale tutaj jeszcze raz uspokajam. Jesteśmy, jesteśmy miastem, podatki nie wzrosły, a można powiedzieć, że spadły.
Dobrze, panie burmistrzu, yy, mamy styczeń, budżet też już uchwalony, czy to jeszcze przed wami?
Za chwilę będzie uchwalany budżet. Mamy sesję dwunastego stycznia na piątek. Musieliśmy ten, z tym projektem uchwały budżetowej wstrzymać się, bo zawsze ten budżet był uchwalany na koniec roku, ale dlatego, że jesteśmy miastem, już będzie ustalany dla miasta i gminy Gowarczów. I z tego powodu jest on przesunięty, przesunięta sesja budżetowa na styczeń.
W tym minionym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostaliście przez jedną z organizacji uznani za e, najmniej zadłużoną e, gminę w województwie świętokrzyskim.
Tak.
Czy to podobnie będzie teraz, czy jest jakiś deficyt?
To, to znaczy tak, tak. Z tego miejsca rzeczywiście czuję się zaszczycony, że tutaj i Rada Gminy, i pracownicy, i ja, że tak dobrze współpracujemy i ta nasza gmina jako jedyna, można powiedzieć, w województwie świętokrzyskim jest niezadłużona. Nasz budżet, który, którego mamy projekt, jest, opiewa na trzydzieści milionów, z czego około dziewięć milionów jest przeznaczone na inwestycje i posiadamy jeszcze nadwyżkę około czterech milionów. Także na razie spokojnie, jak się, jeżeli coś się nie wydarzy w roku bieżącym, myślę, że ten deficyt, tego deficytu u nas w budżecie nie będzie.
Dobrze. Burmistrzem jest Pan od kilku dni. W momencie emisji tego materiału może to już będzie kilkanaście dni. No i pytanie, czy tym burmistrzem chce Pan być przez kolejne pięć lat?
Oczywiście, że rozważałem takie decyzje. Mam tu duże wsparcie ze strony rodziny, radnych i przede wszystkim mieszkańców. I zdecydowałem się kandydować na burmistrza miasta i gminy Gowarczów. Liczę, że przy wsparciu tych, oso- tych osób, które, które naprawdę mnie tak mocno wspierają, będę chciał dalej realizować program naszej gminy i rozwój naszej gminy.
Mamy więc twardą deklarację, proszę Państwa. Słyszy się o możliwych konkurentach, nie obawia ich się Pan?
To znaczy, ja się nie skupiam na konkurencji, ja się skupiam przede wszystkim na pracy gminy, na rozwoju gminy. Oczywiście, jeżeli będą kontrkandydaci, bierę, biorę oczywiście każdego kontrkandydata bardzo poważnie. Nigdy nikogo nie lekceważyłem. Do każdego kontrkandydata podchodzę z szacunkiem, ale jak mówię, mam bardzo dużo wsparcie rodziny, radnych, sołtysów, mieszkańców, którzy naprawdę oceniają mnie bardzo wysoko i chcą, żebym kandydował, i wyrażam tą wolę i będę kandydował.
Mhm. No właśnie, mówi Pan o tym wsparciu. Kadencja, która się kończy powoli, trwa bardzo długo, to będzie łącznie prawie pięć i pół roku, około pięć i pół roku. Poprzednia była krótsza i chyba bardziej burzliwa, bo wcześniej tak dużego wsparcia w tej pierwszej kadencji radnych Pan nie miał. Teraz wydaje się, że wręcz niemalże albo cała rada stała za Panem przez niemal cały okres trwania tej kadencji.
Tak, tak. Pierwsza kadencja dla mnie była bardzo trudna. Ta rada była dla mnie nie do końca przychylna. Różne rzeczy nie były zrealizowane, które chciałem zrealizować, ale następna kadencja okazała się kadencją bardzo dla mnie i dla, sądzę, że dla mieszkańców naszej gminy udaną, bo tutaj współpraca z panem przewodniczącym, z całą radą naprawdę na, była i jest na wysokim poziomie. Oczywiście były jakieś konflikty, jakieś tarcia, ale to wszystko rozwiązywaliśmy u mnie w gabinecie.
I wspólnie wypracowa- wypracowaliśmy konsensus jakiś taki dobry dla naszych mieszkańców i przez to jest zrobione tak dużo inwestycji w naszej gminie, z czego tylko się cieszyć. I życzyłbym sobie, żeby przyszła kadencja była, jeżeli wygram te wybory, z taką radą jak w tej kadencji.
Mhm. Przejrzałem, panie burmistrzu, materiały wyborcze z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie padało wiele obietnic, w tym trzy takie najgłośniejsze to poprawa jakości dróg, kanalizowanie i gazyfikowanie gminy i budowa zalewu w Rudzie Białaczowskiej. Jak ocenia pan ich realizację z perspektywy czasu?
Panie redaktorze, szanowni państwo, też analizowałem ten mój program wyborczy i jestem z tego, z realizacji tego mojego programu bardzo zadowolony. Mogę powiedzieć i państwo mogą sprawdzić, że program, który miałem założony na tą kadencję, jest wykonany w około osiemdziesięciu procentach. To jest naprawdę rzadko, rzadko spotykana rzecz, żeby jeżeli ktoś coś obiecuje w swoim programie, ten program wykonał na osiemdziesiąt procent. Co prawda mamy problemy z zalewem na, na Rudzie, ale mamy całą opracowaną dokumentację. Tutaj chodzi tylko o Ministerstwo Infrastruktury i Środowiska. Brakuje nam podpisu, kto jest właścicielem gruntów pod rzeką. I tutaj ministerstwo jest, że tak powiem, bardzo nieprzychylne urzędom, ale tą sprawę to nie tylko, nie tylko to jest sprawa dla gminy Gowarczów, ale to jest dla całej Polski. Myślę, że ten problem rozwiążemy i jeżeli będzie tylko właściciel uregulowany gruntów pod rzeką, bo jak Państwo wiecie, rzeka nie jest własnością gminy, tylko Wód Polskich.
Mhm.
I tutaj, jeżeli będziemy mieli ten podpis, możemy spokojnie już zgłaszać, składać wniosek o pozwolenie na budowę do starostwa. Ja chciałem tu jeszcze przypomnieć, że to tak naprawdę to potrwało to z boku, jak się patrzy, po prawie pięć lat, bo jak pan redaktor wie i państwo wiedzą, te grunty wykupiliśmy zaraz na początku drugiej kadencji, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku, a szereg tych procedur jeszcze było po drodze.
Mieliśmy na przykład kawałki gruntów po parę arów, które było we władaniu Skarbu Państwa. Trzeba było też to uregulować. Udało nam się to uregulować, przejęliśmy to. Naprawdę to był szereg, szereg i ogrom pracy. No i jak mówię, projekt mamy opracowany, nawet firma, która nas, nam opracowuje ten projekt, też nie jest do końca zadowolona, bo nie ma zapłacone za wykonanie projektu, a to już trochę trwa.
Mhm. Czyli jak rozumiem, plan, by kiedyś popływać w tym zalewie, jest jak najbardziej aktualny.
Myślę, że tak. Jest to, jest to bardzo aktualne, tak jak męczy mnie jeszcze droga siedemset dwadzieścia osiem od Gowarczowa do Kornicy, ale to już na przyszły rok.
Z chodnikiem, rozumiem.
Mamy wschodni, z ścieżką rowerową.
Mhm.
Mamy już zagwarantowane i wiemy, że ta droga w, w tym roku powstanie.
No tutaj chyba mocny udział marszałka Będkowskiego, tak? I jego zapewnień.
Tak mocny udział, ale nie byłoby tego, gdyby nie naciski od, od nas z gminy. Szanowni panie redaktorze, pamięta pan przecież przebudowę choćby drogi siedemset dwadzieścia osiem przez Gowarczów.
Mhm.
Gdyby tutaj nie starania nasze, tej drogi by do dziś nie było. Wiemy, jak teraz wygląda ta droga. Jest to około półtora kilometra dróg wraz z chodnikami, no naprawdę i bezpieczeństwo, i poprawa jakości, i wizerunkowo. No myślę, że się dużo Gowarczów zmieniło.
No to czekamy na, na ten odcinek do Kornicy, no bo faktycznie to, to jest potrzebna droga.
Tak, oczywiście.
Panie burmistrzu, podsumowujemy minione lata. Podejrzewam, że jest pan z tej kadencji zadowolony.
Tak, jestem bardzo zadowolony z tej kadencji. Udało mi się bardzo dużo zrealizować, ale jak tu jeszcze raz mówię, że ta współpraca z Radą była bardzo dobra, z powiatem też, bo choćby zacznijmy od dróg naszych gminnych. Tych dróg gminnych czy w samym Gowarczowie, czy w innych sołectwach jest bardzo dużo wykonanych. Mamy bardzo dużo chodników wykonanych. Mamy wybudowany, wybudowane boisko z nawodnieniem, naprawdę profesjonalne, bardzo piękne boisko. Wiemy, jak wyglądało poprzednie.
Mhm.
Wychodzę tutaj do młodych małżeństw. Przede wszystkim mamy wybudowane, nie, nie jest wybudowane, tylko w szkole wydzielone przedszkole. To przedszkole funkcjonuje dziesięć godzin z bardzo dobrym zapleczem, z bardzo dobrą kadrą. No naprawdę to wszystko jest na wysokim poziomie. Rodzice spokojnie sobie mogą zostawiać swoje pociechy i iść do pracy i po pracy odebrać.
Tutaj wspomnę może jeszcze o placu zabaw, choćby nawet czy siłowni na Powietrznej w Gowarczowie, czy budowie chodnika przy ulicy Żuka. Tu też był dosyć spory problem, bo musieliśmy to robić na Z R I T, wykupywać grunty, ale tutaj wszystko, wszystko chodzi o bezpieczeństwo.
No to.
Przebudowaliśmy również drogi na ulicy Partyzantów, drogę Konecką, droga Mickiewicza, droga ulica Zamkowa, a teraz w, okre-, w ostatnim czasie choćby na Rudzie została wykonana droga powiatowa wraz z chodnikiem. No tego chyba się też nikt nie spodziewał. Też przeszło kilometr. No naprawdę inwestycji bardzo, bardzo dużo. A jeszcze właśnie wspomnę o drodze między Bernowem a Giełzowem. To droga była piaszczysta, też droga powiatowa.
Mhm.
Każdy z moich poprzedników obiecywał, że tą drogę zrobił, a nikt nie zrobił, tylko udało nam się tutaj właśnie przy bardzo dobrej współpracy z powiatem tą drogę zrobić. Nawet jak ma, można powiedzieć, że Gowarczów ma taki szlak turystyczny, bo mamy taką drogę łączącą Gowarczów z Komaszycami. Jest to spory odcinek, bo prawie trzy kilometry, trzykilometrowy i tutaj sobie mieszkańcy chodzą na spacery, jeżdżą na rolkach, z wózkami, z dziećmi spacerują. No naprawdę, naprawdę bardzo fajny odcinek drogi i spokojny.
Gmina,
Postawiłem też na bezpieczeństwo, wymieniłem trzy samochody strażackie, no sporo się zadziało, długo by opowiadać.
gmina się zmienia, ale nie wspomniał Pan o y, chyba takiej najbardziej kosztownej inwestycji, y, mianowicie o przebudowie oczyszczalni y, w Rudzie i, i, i jest to zadanie, które będzie oznaczało dla mieszkańców także chyba zwiększenie y, siatki kanalizacyjnej.
Tak, panie redaktorze, szanowni państwo, mamy opracowany już dokumentację projektową na rozbudowę kanalizacji w dalszych sołectwach naszej gminy, ale żeby tą kanalizację dalej rozbudowywać, musieliśmy sięgnąć po środki unijne i rozbudować oczyszczalnię, bo ta oczyszczalnia, można powiedzieć, że pracowała na sto, na, już na sto procent i nie była w stanie przerobić dalszych ścieków od mieszkańców. Także tutaj ten koszt inwestycji jest dziewięć i pół miliona.
I na jakim etapie tam jesteśmy w tej chwili?
Jest, jest, prace są bardzo zaawansowane. Termin odbioru ma być do końca kwietnia. Myślę, że spokojnie tutaj w terminach firma się zmieści. Już będzie za chwilę uruchamiany reaktor, ten wybudowany, i spokojnie możemy podłączać następne miejscowości. I tutaj pan redaktor też przypomniał mi o tym, że kupiliśmy nawet dwa wozy, dwa, dwie beczki do wywozu ścieków.
Mhm.
Są kupione dwa ciągniki. Te nieczystości są odbierane regularnie od mieszkańców. Mamy...
Przemyca Pan jak najwięcej treści yy, i tych, i tych inwestycji, ale powoli musimy zmierzać do końca w tej rozmowie.
Tak, tak.
A chcę jeszcze zapytać o te największe cele na przyszłość, tak? No bo powiedział Pan, że będzie Pan kandydował, no to po co? Co Pan chce zrobić w tych nadchodzących latach? I no, może nie wchodźmy w jakieś wielkie szczegóły, ale powiedzmy o tych najważniejszych rzeczach.
Panie redaktorze, pamięta pan, jak pierwszy raz kandydowałem, dla mnie było oczko w głowie ośrodek zdrowia. Ten cel zrealizowałem. Mamy piękny ośrodek zdrowia, mamy aptekę, mamy rehabilitację, mamy piękny parking i teraz dla mnie takim oczkiem w głowie będzie zalew przede wszystkim, bo obiecałem ten zalew i na pewno dotrzymam słowa. Myślę, że mieszkańcy już z tej strony mnie znają, że jeżeli coś powiem, to dotrzymam te, dotrzymuję słowa. Zalew i przede wszystkim też ośro-, przebudowa drogi siedemset dwadzieścia osiem, co jest przesądzona, że w tym roku będzie ro-, zrobiona wraz z ścieżką rowerową. I oczywiście takie inwestycje drobniejsze, choćby poprawa wizerunku Gowarczowa, rozbudowa dalszej części kanalizacji i przede wszystkim będę stawiał na bezpieczeństwo, na oświetlenie, na, oczywiście na wymianę żarówek LEDowych, bo to wiemy, jakie są koszty. Gmina Gowarczów już, już wymienia z oświetlenia sodowego na LEDowe.
Mhm.
Tutaj mamy spore oszczędności, ale jak pan redaktor mówi, żeby nie tracić czasu, nie chcę się tutaj rozwijać, bo mógłbym dużo, dużo mówić.
Dziękuję serdecznie za tę rozmowę
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
i dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym T K N Studio.